Pierwszy taki temat, jaki teraz chcę omówić dzisiaj z tej sesji nagrań, bo nagrywam mm, kilka filmów dziennie, jak już to robię, to jak podchodzić do kobiet tak zwanych zamkniętych, tak zwanych trudnych sztuk. Widzisz, uważam, że nie ma sensu tak naprawdę wyważać otwartych drzwi, ani też nie ma sensu pchać um, się tam, gdzie nas nie chcą. I czy jest sens... O, zakreślam ten temat już z listy, jakie tutaj mam wypełnione, jakie będą wypełnione. Czy jest sens pchać się tam, gdzie nas nie chcą? No moim zdaniem nie, nie, nie. I widzisz, i myślałem o tym niedawno, nawet podczas tego trzeciego wywiadu, który robiłem z jednym z, jednym z moich mentorów, który miał ponad tysiąc kobiet, i wrac- wróciliśmy do tematu i czy tak naprawdę skutecznością skutecznością yy, Twoich metod, technik, podejścia, wyznacznikiem Twojej atrakcyjności jest to, czy Ty potrafisz wyważyć otwarte drzwi, czy Ty na siłę gdzieś się tam pchasz, czy idziesz gdzieś tam, gdzie niekoniecznie yy, Cię chcą, czy na tym to polega? Ja osobiście mam, to, mam taką awersję do wymęczonych tematów. Nie lubię takich tematów. I to nie dlatego, że to godzi jakoś moje ego albo się obawiam trudnych kobiet. Nie obawiam się. Niestety zauważyłem taką prawidłowość, że im bardziej kobieta zgrywa trudną do zdobycia, to wcale nie jest łatwiej. Bardzo często są to panie, które nie są ta, tak dobre w łóżku, jak się uważają, że są, ale, ale raczej mi się wydaje, że ja też jestem w stanie coś tam od siebie dać kobiecie, przynajmniej bazując o, na opiniach bezpośrednich. No, kobiety mówiły o mnie różne rzeczy, ale żadna tego argumentu nie podniosła odnośnie łóżka, więc chyba jakoś tam sobie radzę w tym temacie, tak przynajmniej mam taką nadzieję. I uważam, że nie ma sensu. Nie ma sensu pchać się na siłę tam, gdzie cię nie chcą, bo widzisz, tak jak mówiłem to w jednym z ostatnich, ostatnich filmów, ja się nie obawiam tego, że kobieta mnie odrzuci, bo to znaczy, że po prostu zwyczajnie nie pasujemy do siebie. Ja się kurewsko zacząłem obawiać tego, że stracę czas. Strac- że stracę czas. Nie znoszę tracić czasu. Nie lubię go tracić. Nie wiem jak ty, ale ja go nie lubię tracić czasu. Ale czy, wiesz, czy ja już jestem w wieku, gdzie mogę sobie pozwolić na to, żeby urabiać na siłę Nie wiem, ja sobie, ja, ja sobie nie wyobrażam, że nie wiem, pół roku, rok, chodzić, latać za jakąś kobietą, urabiać ją, stosować taktyki, metody, sposoby. Nie wiem po co, nie wiem na co. Ale trzeba sobie zawsze, moim zdaniem, zadać takie pytanie, czyli trzeba. No, trzeba, znaczy, że gorąco do tego zachęcam, czy jest rzeczywiście sens? Czy jest rzeczywiście sens tam się pchać? Czy jest rzeczywiście sens to robić? Czy jest rzeczywiście sens tak się produkować? I z czego ta wynika ta pogoń? Widzisz, kobiety są wspaniałymi mistrzyniami budowania wizerunku kogoś o większej wartości niż jest. W rzeczywistości one nie mają problemu z tym, żeby powiedzieć, oczywiście wiem, że nie wszystkie, ale jak się takich mówi, takich bardzo o, o generalnych obserwacjach, one nie mają problemu z tym, żeby powiedzieć, że o mnie się trzeba starać. Ale kiedy mężczyzna tak powie, to jest jak błąd w Matrixie po prostu. Ale ja, o, ale ja mam dupę, to powinno wystarczyć. No, no nie, moja droga, już nie. Już nie. I kobiety potrafią bardzo pięknie, one są, uczą, uczą, uczone są tego, uczą się też tego na, nawzajem między sobą, żeby podnosić swoją wartość. Ale czy ty jesteś w stanie podnieść swoją wartość? Hmm. Widzisz, bo na tym polega właśnie cała, cała sztuczka. Sztuczka i nie sztuczka, że z jednej strony ty możesz mieć absolutnie wszystko, co kobieta na poziomie logicznym będzie mówiła ci, że ona tego chce, że ona tego potrzebuje, że ona tego pragnie. Ale jest jedna rzecz, która kładzie każdą relację, która kładzie każde pożądanie. Mhm. O kurwa, już mam sto tysięcy procent twojej uwagi. To jest bycie desperatem. A desperatem jesteś tylko wtedy, kiedy nie masz innych opcji. Ha, ba! Nawet wierzysz w to, że nie masz nadziei na to, żeby mieć inne opcje. Ponieważ kobiety, jak diabeł wody, wody święconej, najbardziej właśnie boją się kogoś, kto będzie chciał je osaczyć. Kogoś, kto będzie chciał na nie usiąść. Kogoś, kto nie będzie w stanie sobie poradzić z tym, że ona na przykład odejdzie i będzie problematyczny. Widzisz, więc problemem jest to, kiedy na przykład słyszysz, że ona oczywiście lubi miłych gości, każdy ma szansę, każdy znajdzie swoją miłość, no to ale powiedz, no dobra, skoro, to, skoro ty jesteś taka tolerancyjna, to, to, to jemu daj. Nie, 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 on znajdzie kogoś dla siebie, na pewno znajdzie kogoś dla siebie.
Bo kobiety często właśnie y, lubią, generalnie żyjemy chyba w czasach takich, gdzie się dużo gada i się mało robi. I dużo się, y, dużo, bardzo ważna jest semantyka, w ogóle całe słownictwo, którego się używa i bardzo dużo rzeczy się przepycha, ale niekoniecznie one mają jakikolwiek sens. I taka kobieta może ci powiedzieć, że ona na przykład powie, że on był za miły, ale ona, ale ona bardzo chciałaby, żeby był, mężczyzna był dla niej miły i ją szanował. Ale widzisz, mężczyzna, to, to słowo klucz, mężczyzna. I nawet nie chodzi o to, że ty będziesz miły, bo ty możesz zacząć się napinać jak plandeka na żuku, bluźnić, mówić brzydkie słowa, stawiać granice co chwilę, ale i tak dalej będziesz w jej oczach desperatem. Tylko że frustratem. Wtedy już będziesz nie frustratem. Chodzi po prostu o to, że kobieta jako istota no, fizycznie w jakiś tam sposób słabsza, psychicznie no to można by rzec w wielu przypadkach w drugą stronę, nie może sobie pozwolić na to, żeby mieć stalkera w swoim otoczeniu. Żeby mieć stalkera w swoim otoczeniu. Więc widzisz, to jest właśnie ta sztuka. Kiedy rozpoznać trudną sztukę, a kiedy rozpoznać kobietę, która ma jakieś zasady, wartości i tak dalej. Bo niezwykle łatwo, niezwykle łatwo, niezwykle łatwo. Oj, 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 widzisz, spadło. No, niezwykle łatwo jest pomylić te dwie rzeczy ze sobą. To jest bardzo, bardzo łatwo, bardzo łatwo to, bardzo łatwo to pomylić. Jak to rozpoznać? Widzisz, jeżeli kobieta cię traktuje z szacunkiem, ale stawia granice, to okej. Ale jeżeli czujesz, że czujesz, no może nie, jeżeli masz małe doświadczenie, tego nie wyczujesz. Ale jeżeli to nie idzie w żadną stronę i dostajesz zadania jakieś wręcz niemożliwe, no to niestety nic nie pomoże. Nic nie pomoże, bo ja widziałem takie sytuacje. Ja widziałem takie sytuacje na własne oczy, gdzie mężczyźni wariowali. Oni uważali, że oni są uparci, ale oni byli tylko frajerami <laughs> do kwadratu, bo Kiedy ty nie dopuszczasz do swojej głowy tego, że są jeszcze inne kobiety i upierasz się na tą jedną konkretną daną kobietę i to trwa jeden miesiąc, drugi, trzeci, czwarty, potrafi trwać lata. Są też takie przypadki. To nie jesteś uparty, jesteś po prostu zdesperowany. A kobietą nic nie wzdryga, nic nie budzi bardziej odrazy niż bycie mężczyzną, który nie potrafi sobie poruchać i nie ma nawet możliwości mieć innych opcji. Kobieta ci wyba- wybaczy naprawdę dużo, ale jeżeli jesteś kimś, kto nie może mieć innych kobiet, będzie ci ciężko. Będzie ci bardzo ciężko poderwać tą właściwą, poznać tą właściwą, zbudować tą relację z tą właściwą, więc dla dobra twojego przyszłego związku proponuję rozwiązać ten problem. Weź pod tytułem tego filmu, kliknąć więcej, więcej, trzy kropki więcej, tam masz opis do moich, mojej strony, gdzie są kursy i się zwyczajnie tego wszystkiego w końcu nauczyć, bo bycie dobrym w żaden sposób nie jest jakąkolwiek polisą ochronną. Szuk- szukanie kobiety, wartościowej kobiety, która nie leci na podrywaczy. Tak! Dlatego romanse dla kobiet, gdzie przystojny szef mafii, multimilioner sadysta bierze ją, porywa i ją więzi. Więzi ją. I on, i, i on ją porywa i ty masz się, i ty masz się we mnie zakochać. Nie, nie zakocham się. Będę cię pieprzył w najlepszych hotelach na świecie, zabierał na zakupy i wycieczki jachtami. No dobra. I tak to właśnie te historie się kończą. No, więc możesz być albo w obozie. Ja wiem lepiej, mam zasady, poszukam tej świętej dziewczyny, która mieszka w kościele na kurzej łapce i, i nie ma in- Instagrama. Albo zacząć zaakceptować rzeczywistość taką, jaką jest. I w końcu stać się tym atrakcyjnym mężczyzną. Tak po prostu jest lepiej, wygodniej, bezpieczniej. To twoja polisa na przyszłość. Pamiętaj o tym.